Ruszamy w drogę, jeden łączy nas cel. We wspólnej wędrówce spotkaliśmy się. Jak Maryja chcemy przyjąć Twój plan, to my Twoi słudzy wołamy co dnia.
Ojcze nasz, Panie nasz, niech dziś wola Twa wypełni się w nas.
Chcemy jak Matka Twa otwierać swe serca na łaski tej dar. Wszyscy słyszą nasz radosny głos, podnosimy swe ręce, powietrze już drga. Jezus żyje, nie zostawi nas, już teraz na miłość jest czas.
Maryjo, Pani nawiedzenia, niech za Twoją przyczyną ten Światowy Dzień Młodzieży stanie się dla nas wspólnym uwielbieniem Chrystusa, którego niesiemy, tak jak Ty Go nosiłaś. Spraw, niech stanie się okazją do świadectwa i wzajemnego dzielenia się, do braterstwa i wdzięczności, do poszukiwania tych, którzy wciąż czekają na Chrystusa.
Dobrze zna serca głos i ruszaj bez strachu, zrób pierwszy krok.
W ramach przygotowania
do Światowych Dni Młodzieży w Lizbonie
w naszej diecezji sandomierskiej
co miesiąc
organizowane będą
spotkania przygotowujące do tego wydarzenia.
Pierwsze w lutym w Nisku w parafii Świętego Józefa.
Drugie w marcu w Ostrowcu Świętokrzyskim w parafii Świętego Kazimierza.
Trzecie w kwietniu w Staszowie w parafii Świętego Bartłomieja.
Czwarte w maju w Janowie Lubelskim w parafii Świętego Jana Chrzciciela.
Piąte w czerwcu w Stalowej Woli w parafii Opatrzności Bożej.
Centralne wydarzenia
odbędą się 6 sierpnia w Zawichoście.
Szukajcie nas na stronie diecezji sandomierskiej i Facebooku.
Zapraszamy!
Nauczyła nas, jak przyjmować do serca Jezusa, gdy On daje nam ciało swe. Ja przyjąć Go chcę, podnoszę swój głos.
Wołam On Panem mym, ja ufam Jemu, a On ufa mi.
Wszyscy słyszą nasz radosny głos, podnosimy swe ręce.
SDM 23!
Gotów!